No to witam. Pisaliście w komentarzach, jak was zapytam, czy nagrać wam, jak się robi maskę, bo potrzebuję, czy właśnie już nie. A właśnie wy wygraliście i większość było na tak i tylko jedno na nie. Więc tak. No to robimy. Pierw odrysuj swoją własną twarz. Ja muszę to... O tak. Dobra, słuchajcie, może być po prostu takie coś, byleby było odrysowane. O, nie, dobra. Widać. Więc okej. I mam nadzieję, że nie narysowaliście to tak ekstremalnie przyciskając mocno, bo tego właśnie nie wolno przyciskać, jeśli jesteś ze mną. I teraz w sumie możesz po prostu narysować cokolwiek chcesz. U mnie to trochę zajmie, więc wam to ukrócę. Dobra, słuchajcie, głowa może być jakoś taka, a teraz detale i tyle. Nie kierujcie się moimi, róbcie swoje, to wasza maska, nie moja. Wam się ma podobać, nie mi. Więc dobra, to znaczy mi może się spodobać, ale nie musi, to wam się ma spodobać. Więc detale. Dobra, ja to mam już nawet odrysowane i teraz już tylko kolorowanie póki co. Dobra, a teraz wycinamy. A jeśli jeszcze chcecie mieć bardziej takiego właśnie furii, to musicie zrobić dziurki tutaj, żeby coś widzieć w sumie. Wystarczy na jednym oku, bo akurat jak zrobisz niechcąco za wielki odstęp. I można w sumie jeszcze dodać taki dodatek, co może się połączyć właśnie o tak. I no w sumie to tyle i można to właśnie założyć na twarz i ma się swoją maskę. Jeszcze sznurek trzeba dodać. Zrobić tu dziurki i sznurek. Ja nie mogę, bo nie mam sznurka. Jestem u babci. To tyle. Życzę miłego dnia, nocy.